Dzień dobry, siemanko, witam Was na kanale Odfajkowani. To trzydziesty dzień, czyli ostatni odcinek, e, który nagrywam tutaj jako vlog Life Challenge. Reszta będzie już tematyczna. trzydziesty dzień, trzydziesty dzień od momentu rzucenia palenia dzisiaj wjechał równo. I, a, i co? I żyjemy. Nie zapaliliśmy. To znaczy, nie wiem jak wy, ale mi się udało. Także jest ok. I dalej w sumie nie będę palił. Jeżeli kiedykolwiek ten kanał zniknie z YouTube'a, to znaczy, że, e, że zapewne wróciłem do palenia, ale miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. Kanał będzie oczywiście dalej rozwijany tematycznie, także obserwujcie, jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem rzucenia palenia i szkodliwości palenia, to na pewno niech zostawi tutaj po sobie ślad. Subskrypcję, dzwoneczek, bo wtedy jeżeli jakiś nowy film wjedzie na kanał, to Wam też się wyświetli. Czas pożegnać się z vlogami, ale będziemy dalej kanał prowadzić, zobaczymy. Czekam na Wasze propozycje, może coś ciekawego, może macie jakiś problem z czymś, może byście chcieli, żeby coś było dodatkowo na tym kanale zamieszczane, także piszcie w komentarzach. Wszystkie głosy będę brał pod uwagę, żadnego nie pominę i, i w sumie do Was należy decyzja odnośnie reszty Waszego życia. Tyle będzie na dzisiaj. Trzymajcie się, dużo energii, mocy, lato w pełni, także wykorzystujcie czas. Będzie dobrze, będzie lepiej. Miejmy nadzieję. Na razie.
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming?